Cześć, w tym filmie wygenerujemy sobie dokument z szablonu, który jest skonfigurowany w naszym systemie. Przejdźmy sobie na kontrahenta, na zakładkę dokumenty. W tym miejscu możemy wygenerować dokument z szablonu. Jak widać, mamy tutaj skonfigurowany jeden szablon, dotyczy on umowy. Kliknijmy w niego. I w tym miejscu możemy uzupełnić wszystkie zmienne, które są skonfigurowane w danym szablonie. W tym miejscu uzupełnimy wszystkie dane, jakie pojawią się na wygenerowanym dokumencie. Wybierzmy sobie nazwę usługi, jakiej będzie dotyczyć umowa, datę zawarcia umowy, czyli na przykład dzień dzisiejszy, miasto zawarcia umowy oraz dane firmy. W naszym przypadku są to pola tekstowe, uzupełnijmy je ręcznie, czyli na przykład nazwa firmy, miasto firmy, ulica oraz N I P. Natomiast dane klienta, jak widać, zostały zaciągnięte automatycznie z C R M A. Uzupełnioną mamy tutaj nazwę, N I P klienta. Możemy sobie wybrać również adres, aby automatycznie się zaciągnął. Jak widać, mamy zdefiniowaną zmienną typu miasto oraz ulicę. N I P zaciągnął nam się automatycznie z danych kontrahenta. Wybierzmy jeszcze kontakt. Dane, które się zaciągną, będą pochodzić z kontaktu Marcin Kuptyś, czyli w tym przypadku będzie to imię oraz nazwisko kontaktu. Tak wygenerowany dokument od razu po jego stworzeniu możemy wysłać do na przykład kontaktu, którego będzie dotyczyć umowa. Wyślijmy go do Marcina Kuptysia. Jak widać, system automatycznie nam podpowiada adres mailowy, gdzie mamy wysłać, em, tę umowę. Wybierzmy, z jakiego konta pocztowego będzie wysłana i zapiszmy tak wygenerowany dokument. Jeśli w ustawieniach szablonu wybraliśmy, aby dokument się zapisywał, będziemy mogli w niego od razu wejść na karcie kontrahenta. W innym przypadku zostanie po prostu pobrany na nasz komputer. Jak widać, mamy tutaj zmienne, które sobie wcześniej zdefiniowaliśmy w szablonie, które potem wybraliśmy podczas generowania dokumentu. Wszystkie zostały uzupełnione bądź przez nas, bądź zaciągnięte z kontrahenta. E, Możemy tutaj również sobie taki dokument wysłać ponownie jako mail z załączonym plikiem lub bez załączonego pliku, wtedy po prostu jako, jako link do tego dokumentu. Możemy go edytować, usunąć. Wszystkie dostępne opcje są widoczne pod trzema kropkami. Jak widać, taki dokument możemy wygenerować w mniej niż minutę, nie musimy otwierać żadnych plików, po prostu uzupełniamy zmienne i dokument jest gotowy do wysłania, do pobrania, do pokazania klientowi. Oszczędzamy dzięki temu mnóstwo czasu.